Cześć! Witajcie u mnie na kanale. Są goście, czyli Łukasz oraz Adam.
Cześć.
Ma?
Następuje, następuje zmiana miesiąca, więc to oznacza kolejne spojrzenie w przyszłość. Tym razem powiemy kilka słów o komiksach, które mają mieć polską premierę w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Będziemy starali się stosunkowo niewiele mówić o komiksach D C i Marvela od wydawnictwa Egmont, bo o tym już kiedyś gadaliśmy na kanale u Łukasza. Tam odsyłam, tam możecie sobie pooglądać, co, co o tym wiemy.
Tak, zgadza się.
No i cóż, od czego możemy zacząć? Od czegoś, co dalej wychodzi, czyli Marvel Origins kolekcja.
Mhm.
I tutaj będziemy mieli zaraz na początku miesiąca, nie w tych pierwszych dniach, czyli nie tam pierwszy, drugi, trzeci, tylko w kolejnym tygodniu trzynasty już tom Fantastycznej Czwórki. Jest to seria, która jest najdalej zaawansowana, jeżeli chodzi o te numery.
Zgadza się.
Spider-Man niedawno był numer dziesięć. I tutaj dalej rysuje Jack Kirby, co jest bardzo istotne w tym momencie. Nie wiem, czytaliście coś z tego runu Jacka Kirby'ego i Stana Lee?
Ja nie.
<laughs> Niestety też nie.
A nadejście Galactusa w wielkiej kolekcji kole-, komiksów Marvela?
Mm, ja akurat nie miałem tego.
Niestety też nie. Jeśli chodzi o Marvela, tę kolekcję ja miałem tą pierwszą czarną, zaczynałem tam jako prenumerator, ale w pewnym momencie zrobiłem sobie stop i przestałem prenumerować. I mam tylko wybrane, nie?
Czy ja, ja cały czas chwalę ideę, czyli wydawania Marvela od praktycznie samego początku, gdzie możemy patrzeć, jak te postacie się kształtowały, rozwijały.
Tak.
Ja śledzę Spidermana i po prostu widzę, jak to wszystko ewoluowało. Chociażby relacja. W dziesiątym tomie Spidermana, w tym po-, ostatnim co było, pojawia się Mary Jane Watson.
Mhm.
Po raz pierwszy w całej okazałości tak kultowa scena, jak Peter otwiera drzwi. Wielokrotnie przepowiadana.
A, to to.
Cześć Tygrysie, tak? Tak. Masz rację, to nawet było u ciebie, <laughs> było u ciebie, czytałem
Tak, dokładnie.
Było.
to. Widziałem, czytałem. I to się powtarzało, to takie już od razu wgryzło się w historię.
Tak.
I tutaj takie
Tak.
Tak.
same mogą być elementy, na przykład z Wiktorem Von Doomem, którego mamy też na okładce.
Dokładnie.
Ciekawie.
Dobra. Później mamy jakieś, y, elementy związane z filmem Diplo Doc. I to są od wydawnictwa Timofa, przy czym to nie są do końca chyba komiksy, tylko bardziej jakieś artbooki i coś takiego.
Zgadza się.
Tak.
To, to związane z...
Trochę nie za późno?
Mm,
No właśnie.
Trochę późno to. Już premiera tak dawno była temu, że trochę nie wiem, czy to nie jest może lekko spóźnione.
no ale zbierali trochę czasu na Kickstarterze na wydanie tych pozycji. Zbierane pieniądze.
Ha, to, to, to dobrze wiedzieć.
Tak, tylko że
Ceny też nie są takie małe, jak się tu patrzy.
Udało się... No nie.
To są potężne, potężne cegły, że tak określę. I cóż, dla tych, którzy lubią tego typu albumy, to będzie po prostu nie lada gratka, szczególnie, że są fanami filmu. Ja jeszcze nie miałem okazji tego filmu zobaczyć, więc nie jestem y, grupą docelową, że tak określę. Później mamy parę rzeczy od Screamu. Mamy na przykład Kernoka, Pirata. To jest w ogóle fajny, fajne kadry.
Mhm.
Jak sobie zobaczycie na Gildii, to naprawdę fajny wygląd tych okrętów.
Czerń i biel, ale fan-, fantastyczna, nie?
Bardzo,
Tak cieniowanie, no na igła.
bardzo fajna kreska.
No i następnie co?
Później mamy wiel-,
Ten, y, bitwy, tak.
tak, wielkie bitwy El Alamein. To jest chyba coś z drugiej wojny światowej, ale
Znowu tutaj, tak.
nie kojarzę tej bitwy.
Historyczne komiksy, można powiedzieć.
Tak, bo właśnie w tym się Scream lubuje. Dość często właśnie ma tego typu tytuły. Coś o okrętach, samolotach, jakieś takie...
Teraz jesteśmy w załodze czołgu brytyjskiego.
Dokładnie.
Ciekawa sprawa.
I co tu mamy jeszcze? Później jeszcze o Terra Prohibita. Też od Screamu. Czyli Scream...
Dwa tomy, rozumiem? Tutaj naraz?
Tak, tak.
I te dwa tomy kosztują te osiem dych bez dziesięciu groszy, tak? Czyli to jest za tom.
Zgadza się.
Tak, tutaj ciężko ten.
Mhm.
I sto stron, czyli to jest dwieście? Czy sto? sto pięćdziesiąt za tom.
Raczej dwa albumy po pięćdziesiąt będą.
Ale ciekawa tematyka, co nie?
Raczej...
Taka trochę post-apo. Wielka Brytania odcięta, y, jakaś mutacja.
Mhm.
Wariacja na temat jakaś.
To by było, gdyby Poison Ivy przejęła kontynent.
Tak. I tutaj dostajemy skutki tego wydarzenia.
To mi się trochę ko-, skojarzyło ze światem Tryfidów. Była taka książka stara, takie science fiction chyba z lat pięćdziesiątych. Takie skojarzenie mam. Później jeszcze znowu mamy od Screamu fantasty-, kolejna fantastyka Exilium. Czyli widzę, że Scream idzie teraz na bogato w tym miesiącu. Dwie, jak na razie mamy dwa komiksy od o wojenne, że tak określę, i dwa komiksy jakieś science fiction.
Dobry rzut.
No, ciekawe.
Tak, gdy szykuje się ciekawy miesiąc dla fanów takich pozycji z tego gatunku science fiction od Scream Comics.
Tak. Później jest Lost in Time, wracamy do świata Topiego. W zasadzie nie tyle świata, co kolekcji Topiego, bo nie wiem, czy czy-, czytaliście coś Topiego.
Nie.
Nie, ale kojarzę. Ogólnie tematyka fajna, bo taka historyczna, co nie?
Ja miałem okazję przy- Tak. Nawiązuje do, osadza się w pewnej epoce, w pewnych kulturach i historyjki z tym związane. Są krótsze, dłuższe, różnym poziomem. Niektóre są naprawdę bardzo fajne. W bibliotece jest sporo tego u mnie, na razie przeczytałem dwa tomy. Pierwsze. No i też Świat Arkadiego to też będzie, z tego co pamiętam, Lost in Time. Tak, oczywiście kontynuacja. Nie czytałem pierwszego tomu Kaz-, y, Filipa Kazy Świata Arkadiego, więc nie jestem w stanie ocenić, o czym będzie kontynuacja.
Tam Ofiarników, też Lost in Time. To jest też tom drugi, czyli też kontynuacja tutaj, y, kojarzę nazwisko scenarzysty, czyli Ricka Remendera, bo on swego czasu chyba dla Marvela sporo tworzył.
Tak, on, y, serię taką bardzo brutalną stworzył jak Uncanny X-Force.
O, właśnie, tak, o, właśnie, dokładnie.
Z Archangelem, Deadpoolem, Wolverinem, y, Cyclops, y, jeszcze ktoś tam był, już nie pamiętam, ale bardzo brutalna i z fantastycznymi rysunkami Jeremy Openy.
Mhm.
Czy Jorge Openy.
Później mamy Brigantus od wydawnictwa Elemental. Kojarzy mi się z, jakimś, z jakimiś gladiatorami lub jakimiś legionami rzymskimi. I później Armię Zdobywcy pierwsze.
Kolejne takie pozycje.
Tak. Tak, tylko Armia Zdobywcy to jest już kolejny to, znaczy to nie jest kolejny, to jest kolejne wydanie tego komiksu przez Studio Lain.
Jakaś kolejna historyczna.
Pierwotnie ono było czarno-białe, tu dostajemy wersję kolorową, czyli jak ktoś kupił parę lat temu dosłownie wersję czarno-białą, to teraz może sobie kupić wersję kolorową.
Mhm.
Tutaj no, Jean-Claude Gall to robi rewelacyjną robotę, jeśli chodzi o grafikę. I wam powiem szczerze, gdy na forum tutaj Arek przedstawiał te kadry, to ich czarno-białe były fantastyczne, a kolorowe no mają też coś w sobie. Ten jest tak dopieszczone, że to jest no, super do, dla oka. Cieszy oko, do tego historię, fantazy. Jak ktoś lubi fantazy takie, to na pewno tutaj się odnajdzie. Takie pomieszane oczywiście historycznie.
To jest chyba podob-,
Tak?
będzie chyba podobny status jak była Droga Manu Lancereta. Też mieliśmy wersję czar-, w czerni i bieli, wersję kolorową i każda miała swoje, powiedzmy, atuty, gdzie ci, co byli najbardziej zainteresowani, zafascynowani, mogli sobie brać po prostu obie. A tak to można było wybierać po prostu.
A tu możemy jeszcze powalczyć z okładkami dodatkowo, bo znowuż mamy do wyboru warianty. Jest standardowa okładka plus dwa warianty, czyli są trzy okładki. Czego a wariant A i B są w bardzo małym nakładzie, więc trzeba tutaj być szybkim.
Tak, przy czym, co ciekawe, jak na Studio Lain to mamy siedem dni do premiery, czy tam jeszcze premiera niedługo i komiksy jeszcze są. To nie są, to nie jest status Darkness, jak to ostatnio bywało, czy...
Tak, tak, no to niestety nie jest to Image, nie jest to Top Cow, ale, ale i tak się wyprzedają pomału te komiksy.
Zgadza się.
Niektóre leżą niestety, dla studia niestety, no bo jednak to są małe nakłady i musi się sprzedać pewien, osiągnąć pewien pułap sprzedażowy, by zwrócił się nakład, inwestycja, żeby się zwróciła i czasami to długo trwa. Są też takie, a nie inne kroki wydawcy, by niektóre komiksy na przykład nie, nie wydawać kolejnych tytułów, na przykład niech będzie Predator, nie? I nie pójdą dalej w ten temat, no bo jednak zalega im tam ileś tam innych tytułów X, Y, Z i nie mogą ruszyć dalej.
Mhm.
I tak fani Sędziego Dredda na przykład tutaj też, którym byłem też, no jestem i nie mamy teraz od Studia Lain Sędziego Dredda, ale są komiksy z uniwersum Sędziego Dredda, które bardzo dobrze się sprzedają, więc Yy, może dojdzie też do jakiegoś powrotu za jakiś czas. Jak będzie oczywiście miejsce, bo teraz te Studio Lain jest tak zarobione, nie? Tymi komiksami, a wejście Image topką to hit, hit i na przykład nie mamy też już komiksu, który się też wyprzedzał na, na pniu Hunter Killer.
Mhm.
To też było właśnie topką, Image. Trochę dłużej niż Darkness i zniknął. Nie ma.
To jeszcze dużo, dużo przed premierą, żeby to było tak dla, dla jasności.
To jeszcze jak jesteśmy przy Studio Lain, to prawdopodobnie w kwietniu będzie sprzedaż Spawn Gunslinger, którego jeszcze tutaj nie mamy, nie znajdziemy tutaj na wyszukiwarce.
To będzie ten preorder, tak?
Przyjdzie jakiś wtorek, tak, przyjdzie jakiś wtorek w preorderze, a w środę już tego komiksu może nie być, więc yy,
Tak.
Możliwe.
<laughs> trzeba naprawdę tutaj śledzić forum albo śledzić gildia kropka p l.
Dokładnie. Przy czym to jest o tyle ciekawe, że w przypadku Spawna tam nie będziemy znali nakładu, bo z tego, co czytałem w wypowiedzi, tutaj nie mogą podać.
To jest też sprzedaż. Tak.
Bo w większości
Tak, tu już jest umowa licencjacka taka, że nie dostajemy tego nakładu, więc może być większy, ale czy będzie większy o dwieście, o czterysta czy tysiąc od standardowych nakładów, to też daje do myślenia, nie?
Zobaczymy.
nie wiem.
Ale no tutaj czy Darkness się udało, czy Hunter Killer się udało, przy europejskich komiksach w większości też się udaje, więc warto tutaj też trzymać rękę, przede wszystkim trzeba trzymać rękę na pulsie.
I tak jeszcze taka istotna informacja. W większości przypadków, jeżeli chodzi o Studio Lain, nie bawimy się w rabaty przedsprzedażowe. Co generalnie, czyli to, co jest na okładce, to się zazwyczaj płaci.
Tak, nakłady są na tyle niskie, że tutaj jest wszystko.
Chyba że to jest pięć chyba procent. Chyba tam jest chyba...
Kiedyś było, bywało tak, tak.
O, dobra.
Jeszcze slejny takie miały, na, yy, slejny i dready miały takie, bo też się kupywało. Także no i na przykład Slane'a jakiegoś możemy kupić. Jeśli przejrzymy tutaj ofertę Studia Lain, to mają Slane'a w ofercie, którego na przykład jakiegoś tam prezentowałem rok temu, nie? Więc y, jeszcze są. Więc widać, że te nakłady niektórych komiksów są, a tak jak mówiłem, żeby poszło to dalej, trzeba jednak wyprzedać jakiś tam tytuł, żeby pieniądz się zwrócił i zrobił do przodu pieniądz na kolejną licencję.
Dokładnie.
Dobrze.
Dobra, idziemy dalej. Ba-, dalej mamy początek Egmontowych wydań kwietniowych. Co są przede wszystkim kontynuacje serii. Kontynuacje serii dla młodszego czytelnika i dla starszego, czyli na przykład mamy Czarownicę Zorę, kolejnego Lucky Luke'a. Z kolejnych rzeczy to na przykład jest dla starszych to jest Bloodborne, to jest adaptacja czy komiks osadzony w świecie gry wideo.
Gry.
Mamy coś, Gwiazdy Pustyni, kontynuację.
Piotr Kowalski rysuje, więc
Dobra, to jeszcze jest Świat Mitów. O, to jest ciekawe. Świat Mitów Midas. To jest fajna bardzo seria, taka edukacyjna, gdzie poznajemy mity, jakie wychodziły i po prostu możemy je w bardzo fajny sposób poznać. Dobra.
Wersja komiksowa cieszy. Widać, że chwyciło, bo ciągle jesteśmy tutaj w kolejnych takich historiach.
Mhm. Dobra, później są jakieś kolejne komiksy, które mi nic nie mówią. Kati, Kocia, Opiekunka, Sekrety i Sojusznicy to są chyba jakieś dla młodszego czytelnika. Więc proponuję przejść do coś mocniejszego, Naznaczonym Rokiem. Kogo tu mamy? Kultura Gniewu. To może Łukasz coś więcej powie.
Zgadza się. Yy, to jest zapowiedź na kwiecień.
Mhm.
Yy, czyli to yy, z, mm, komiks, który zostanie w końcu zebrany w całości, yy, odnowiony i dostaniemy osiemdziesiąt stron czarni i bieli. No co jeszcze? Przepraszam, ale ja nie czytałem nigdy tego komiksu. Może kiedyś słyszałem, a tak?
Ale bez, bez wątpienia jakiś horror dla dorosłego tutaj czytelnika.
Mów.
Dokładnie.
Wizualnie topka.
Zostało to kiedyś opublikowane, a teraz to yy, plansze zostały ponownie przygotowane do druku. Tutaj cytuję Gildię. Autor opatrzył komiks posłowiem, a także wydobył z archiwum szkice, pokazujące, jak ewoluowała graficzna forma tej opowieści. Czyli dostaniemy odnowione wydanie kultowej historii.
Mhm. Czyli dobrze, bo nie pamiętam, co jeszcze Kultura Gniewu zapowiada na kwiecień, czy ona już wrzuciła te plany swoje? Nie pamiętam, właśnie jakoś mi mignęło. Mamy na przykład w drugiej transzy z Egmontu takiego rzecz, która jest fajna, to jest kontynuacja Alaminy, takiej serii dla młodszego czytelnika. Były pierwsze dwa tomy, sympatyczne bardzo. Oczywiście świat Akwilonu idzie cały czas do przodu.
No i jeszcze nie wspomniałeś o Hexenbergu. Rozmowę z autorem znajdziecie u mnie na kanale. To odsyłam.
Aha, no tak. Red Arrow.
Hexenberg tysiąc sześćset dwadzieścia sześć.
Okej. Co my tutaj jeszcze mamy? Kontynuację Asterixa w twardej oprawie oczywiście, kontynuację Galaktów, Gigantów, Kaczogrodu, mnóstwo komiksów, serii, które wychodzą, ciąg dalszy Kamila i Konie.
Zgadza się.
To jest w ogóle ciekawe, że te Kamila i Konie wróciły po dłuższej, naprawdę długiej przerwie, chyba po trzech, czterech latach od poprzedniego tomu.
No proszę.
No i oczywiście to, co wiemy, czyli te wszystkie Marvele, o których wcześniej już mówiliśmy, czyli y, Tytani, to akurat to jest y, Ultimate X-Meni, Spider-Man.
Tak.
To jest u, to jest u Łukasza. No nie wiem, co tu jeszcze takie nam się ciekawego może wrzucić.
Tak. Pięć krain, to co ty polecałeś.
Tak, tak. Pięć krain to jest piąty tom Obiekt Twojej Nienawiści, to będziemy kończyć historię o kotach. I to jest... Poprzedni tom się kończył bardzo ciekawie. Więc tu mnie ciekawe, interesuje, co, jak to się zakończy.
Mhm.
I co tu mam jeszcze? Zliczenie, tom drugi od wydawnictwa Elemental. Też nie znam tej serii, ale wygląda ładnie grafika. Dobra, co tu jeszcze mamy takiego?
Księga cmentarna, tom drugi. Od wydawnictwa Labrum.
Labrum teraz to są ci, co też wydają ten, jak to się nazywa?
Jedną z dwóch wersji magazynu Relax komiksowego.
Dokładnie. Dla mnie to jest zaskakujące, że mogą być dwa równocześnie relaksy.
Mogą.
No i oczywiście mnóstwo od Egmontu, bo Egmont to jest y, nasz lider, jeżeli chodzi o wydawanie komiksów w Polsce. Mnóstwo tych D C i Marveli, ale nie ma, mam wrażenie, jeżeli chodzi o D C i Marvela, takiego, dla mnie przynajmniej takiego tytułu, jak na przykład było Epic Collection Spidermana w poprzednim miesiącu, w marcu, czy Śmierć Supermana w maju, która będzie.
Mhm.
Nie wiem, czy wy macie coś takiego.
To, mu, to byłby dobry miesiąc na kontynuację śmierci Supermana, bo mamy z D C tylko Nightwinga i to. I mamy, no dobra, są tu Vertigo, Punk Rock Jezus, czy Sierżant Rock, który cieszy mnie, bo mamy tutaj na przykład Bruce'a Campbella, który pisze scenariusz, Bruce Campbell,
I Tytan.
Zgadza się.
Ash Williams, Martwe Zło, aktor
O.
Tak.
odgrywający właśnie tą ikoniczną, kultową, ponadczasową postać, bo przecież wcielał się jeszcze niedawno w serialu Ash versus Martwe Zło, a tu mamy Sierżant Rock i Armia Trupów. Na początku tam myślałem, czy to nie jest jakiś crossover z Evil Dead, bo to jest D C Horror, więc tu mamy alternatywną historię Sierżanta Rocka. No i kurczę, czemu by nie? Evil Dead też ma swoją serię komiksową.
Dokładnie.
Ash Williams jest bohaterem też komiksów, więc jak najbardziej crossover. Tutaj Niemcy w czasie drugiej wojny światowej tworzą zombie swoje i zombie na ziole kontra, kurczę, Sierżant Rock.
No i
A jeszcze tutaj gościnnie Ash jakby wyskoczył z piłą mechaniczną, bo w końcu on po tym czasie też tam skakał, to byłaby dobra jatka, nie? I komiks dają tutaj otwarte pole do popisu, no jest perspektywa, nie? Na takie, takie cuda wianki. No i ten czas właśnie, drugiej wojny światowej.
Dokładnie.
Nie jeden raz wałkowane w różnych filmach.
Standardowo. Dokładnie. Standardowo nie wiemy nic, co zapowie Mucha, bo Mucha uwielbia to robić tak tydzień przed premierą, więc oni, jeżeli na przykład mają komiks jakiś na piętnastego kwietnia, to mogą o nim powiedzieć siódmego kwietnia. Non-Stop Comics
zgadza się.
O, właśnie.
też się jeszcze nie określił.
<laughs> I wyskoczą nam z Ghost Riderem i będę pozamiatany.
Na przykładowo, bo, bo tak ma.
<laughs> Bo też ma być. Bo,
Tak, ma być. Mamy właśnie jeszcze... Widziałem, że Timo wrzucił zapowiedzi, ale ich nie mam wpisanych.
Tak, zgadza się.
Macie gdzieś pod ręką to, czy...
Yy, na Facebooku jest. Na Facebooku tego wydawnictwa. Yy, z nowości już mówię, Zielona Gęsia od Kasi Mazur, czyli od twórczyni Zamaskowanej, czy Mama zabiła mi psa. Yy, druga z nowości kwietniowych to będzie komiks Nareszcie od Gipiego.
Mhm. O.
Yy, kolejną nowością będzie Mateo z, z, yy, a nie, koniec, a nie, dobrze. Autor Jean-Pierre Gibrat. Przepraszam, nie kojarzę, bo nic nie czytałem tego, y, tego artysty, tego twórcy. To też jest jedna z kolejnych nowości zapowiedziana przez Timof Comics na kwiecień. I chyba jeszcze jedna pozycja była. Yy...
Czekaj, małe miasteczko, lunatycków, lunatyków jakiś widzę.
Zgadza się. Małe miasteczko jeszcze. Camilo i Aldo Solano.
Znaczy to w ogóle wychodzi na to, że Timof yy, powiedzmy wydawał niewiele na początku roku, a teraz pięć yy, premier w jednym miesiącu, to jest bardzo dużo.
Tak. Zgadza się.
Tak, Non-Stop Comics się nie określiło, Kultura Gniewu, nie wiem, czy mignęła, czy nie.
A. A nie, dobra, przepraszam.
Kultura Gniewu to nie jeden tytuł, co omówiliśmy.
Yy, tam nie było nareszcie komiks, tylko Stacy. Pomyliłem, przepraszam.
Aha. No, Shock Comics chyba jeszcze nie powiedział, co będzie wydawał.
Doprecyzuję.
Nagle Comics chyba poleci z kolei z tym.
Shock Comics ma wydać w kwietniu pierwszy tom Ice Cream Mana, bardzo popularna seria horrorowa.
Aha.
Wielu fanów czekało w Polsce na ten komiks w końcu i wejdzie pierwszy tom.
Okej. No dobra, no to chyba tyle. Chyba że coś jeszcze kojarzycie, co ma wyjść w kwietniu, co jakiegoś wydawnictwa, którego pominęliśmy.
Nie.
No to co? No to
Tablicę Wenus jeszcze tutaj zapowiedzia, zapowiedziało Studio Lain, ale możliwe, że będzie przesunięcie,
Mhm.
no.
bo nie ma jeszcze też tutaj większych.
No dobra, to cóż. Dziękuję wam panowie za udział, dziękuję za rozmowę. Liczę, że w komentarzach podzielicie się z czymś, o czym co pominęliśmy, o czym zapomnieliśmy. Jak zwykle informujemy, że to są takie nasze luźne pogaduszki. Czasem o jakimś temacie powiemy dużo więcej, czasem mniej. I tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Polecam odwiedzanie kanałów chłopaków. Do następnego razu. Cześć.
Cześć.
Na razie.